Czy kochałeś kiedyś kogoś, kto wydawał się idealny, aż okazało się, że wszystko było nie tak? Czułeś kiedyś tę więź, która mówi, to jest to, a gdy patrzysz wstecz po kilku dniach, jakby tego nigdy nie było? Może spędziłeś lata skacząc od jednego serca do drugiego, wierząc, że gdzieś istnieje ktoś stworzony dokładnie dla ciebie. Kto bez słów zrozumie, kto spojrzy w twoje oczy i dostrzeże to, czego nikt nigdy nie zauważył. Ale w tej poszukiwania jest okrutny szczegół. Właściwa miłość nie pojawi się, dopóki w środku jesteś zagubiony. A to bycie zagubionym to nie wada. To brak połączenia. Rodzaj wewnętrznego szumu, który zniekształca twoje postrzeganie, sprawia, że mylisz intensywność z dwustronnością, potrzebę z namiętnością, chaos z przeznaczeniem. Zaczynasz wierzyć, że miłość boli, że kochać to cierpieć, że spotykać kogoś to zawsze tracić cząstkę siebie. Ale co jeśli problem nigdy nie był miłością? A jeśli to sposób, w jaki patrzysz na siebie w lustrze? Carl Jung mówił, że dopóki nie uświadomimy sobie tego, co jest nieuświadomione, będzie rządzić naszym życiem i nazwiemy to przeznaczeniem. I może właśnie tak robisz. Nazywasz przeznaczeniem to, co w rzeczywistości jest powtarzaniem. Powtarzaniem lęku przed samotnością. Powtarzaniem wstydu, który nosisz od dzieciństwa. Powtarzaniem porzucenia, które stało się twoim emocjonalnym nawykiem. I w tym cyklu, nawet gdy pojawi się właściwa miłość, nie dostrzeżesz jej, bo wciąż próbujesz leczyć rany przy pomocy drugiej osoby jak plastra, ale jest trudna i może wyzwalająca. Prawda? Właściwa osoba spotyka cię dopiero wtedy, gdy już nie gubisz się w nikim. Jeśli w tobie coś zmęczyło się powtarzaniem tych samych rozczarowań z różnymi twarzami, zatrzymaj się, bo to, co nadejdzie, nie będzie o romansie. To będzie o twojej części, której trzeba się nauczyć kochać. Najpierw przez ciebie. Prawdziwa miłość to nie motylki w brzuchu, to uczucie, jakbyś po raz pierwszy był całością. Ale tego nas nie uczono. Od najmłodszych lat uczono nas, by szukać na zewnątrz tego, czego utraciliśmy w środku. Pomysł, że druga osoba nas uzupełnia, stał się niemal święty. Jakby pustka była czymś naturalnym, a miłość jej lekarstwem. Dlatego przywykliśmy ścigać ludzi tak, jakbyśmy gonili siebie. Wchodzimy w relacje, by być uratowanym, a tak naprawdę ukrywamy się. Ale Jung był jasny. Wszystko, co w sobie odrzucasz, ujrzysz w drugim. Dlatego zakochujesz się w kimś, kto traktuje cię tak, jak ty traktujesz siebie w ciszy. Dlatego przyciąga cię ktoś, kto cię odrzuca, ucisza, rozbija. Nie dlatego, że ci się to podoba, ale dlatego, że część ciebie Uważa, że to znajome, zasłużone, nieuniknione. I co najtragiczniejsze, dopóki nie zrozumiesz, wzorzec będzie się powtarzać z nowymi imionami, nowymi twarzami, nowymi obietnicami, ale z tą samą pustką. Myślisz, że szukasz kogoś wyjątkowego, a tak naprawdę próbujesz ponownie spotkać swój traumy i pokonać ją tym razem. Tylko że miłość to nie pole bitwy. Właściwa miłość nie wymaga dowodów, nie wystawia twojej wytrzymałości, nie zmusza do wysiłku, by zostać zrozumianym, gdy jesteś w całości. Właściwa obecność cię nie myli, ona koi. Ale by do niej dotrzeć, trzeba zapłacić cenę. Musisz porzucić fantazję bratniej duszy jako brakującej połowy i przyjąć, że to, czego brakuje, to cała ty. Bo nikt cię nie znajduje w chaosie. Znają cię dopiero, gdy przestajesz uciekać, a wtedy dzieje się coś niezwykłego. Miłość nie przychodzi z potrzebą. Przychodzi jako lustro. Lustro drugiego. Większość ludzi sądzi, że zakochuje się w drugiej osobie, ale w rzeczywistości zakochujemy się w tym, co ten ktoś ujawnia albo ukrywa w nas samych. Carl Jung nazwał to projekcją. To nieświadomy mechanizm, który sprawia, że dostrzegamy w innych części siebie, których nie rozpoznajemy, których się boimy albo które pragniemy. Dlatego miłość, szczególnie ta intensywna, jest lustrem psychologicznym. Pokazuje ci to, na co jeszcze nie jesteś gotowy spojrzeć, a może gorzej, pokazuje ci to, co próbujesz zapomnieć. Nie pociąga cię każdy. Pociąga cię ktoś, kto w twojej psychice reprezentuje coś znajomego. Czasem to porzucenie, którego doświadczyłeś i nigdy nie przetworzyłeś. Innym razem to cicha krytyka, którą nasiąknąłeś od swoich rodziców. A czasami to pustka, którą od zawsze próbujesz wypełnić przebrana za romans. I efekt jest druzgocący. Nazywasz połączeniem coś, co w rzeczywistości jest utożsamieniem się z własną raną. Osoba, która traktuje cię z obojętnością, dotyka twojego lęku, że nie jesteś wystarczający. Ta, która jest zbyt obecna, przypomina ci brak granic, który dusił cię w dzieciństwie. Ta, która znika bez słowa, uruchamia twój paniczny strach przed porzuceniem. Ten sam, który istniał, zanim jeszcze wiedziałeś, czym jest miłość. Wydaje ci się, że wybierasz świadomie, ale w rzeczywistości odpowiadasz jedynie na cichy głos własnego cienia. I co najokrutniejsze, im głębsza rana, tym silniejsze przyciąganie. To nie jest pragnienie, to przymus, to nie jest miłość, to emocjonalne echo. Dlatego te złe miłości wydają się tak intensywne, bo uruchamiają wszystko, co nierozwiązane. Ale to oznacza też coś brutalnie wyzwalającego.
Sposób, w jaki kochasz, mówi więcej o twoim nieświadomym umyśle niż o tej drugiej osobie. Nie zakochujesz się w tym, kim ktoś jest. Zakochujesz się w tym, jak sprawia, że czujesz się sam ze sobą. Jeśli masz wrażenie, że musisz się udowadniać, by zasłużyć na miłość, prawdopodobnie nauczyłeś się, że samo istnienie nie wystarcza. Jeśli ciągle powtarzasz te same schematy, ten sam obiecujący początek, to samo gorzkie zakończenie, to może nie żyjesz prawdziwymi relacjami, tylko nieświadomie odtwarzasz wzorce, których nigdy nie skonfrontowałeś. To nie ta druga osoba jest winna, ona jest tylko lustrem. A dopóki będziesz w niej widział obietnicę ocalenia, zignorujesz przesłanie. Ona jest po to, by pokazać ci, gdzie jeszcze jesteś zagubiony. Zakochany cień. Zakochanie pachnie cudem. Pojawia się, jakby wszechświat w końcu cię usłyszał. Synchronizacja jest idealna. Dotyk natychmiastowy. Rozmowy płyną, jakby zawsze istniały. Ale Jung ostrzegałby. Uważaj na to, co wydaje się zbyt magiczne, bo to, co pochodzi z nieświadomości, często przebiera się za przeznaczenie. Problemem nie jest samo zakochanie. Problemem jest to, co ono ukrywa. Zakochanie, które oślepia, pochłania, odbiera sen, rzadko kiedy dotyczy tej drugiej osoby. Prawie zawsze to twój cień, który próbuje znaleźć wyraz. Cień to wszystko, co w sobie odrzucasz, wypierasz lub ukrywasz. Twoja niepewność, twoja nieprzepracowana złość, twoje pragnienie kontroli. Twój wstyd. Zakopujesz te części, ale one nie umierają, one tylko czekają. I gdy spotkają kogoś, kto dotknie tych punktów gestem, spojrzeniem, przemyślanym milczeniem, budzą się. A ty nazywasz to połączeniem. Ale to nie połączenie. To zapłon, to cień wychodzący z jaskini, by zaczerpnąć powietrza. Dlatego tyle intensywnych miłości zamienia się w emocjonalne piekło, bo to nie była miłość, to były pustki szukające wypełnienia, rany szukające znieczulenia, ego szukające odbicia. Mówisz, nigdy wcześniej tego nie czułem, oczywiście. Bo nigdy wcześniej nie zostałeś tak bezpośrednio skonfrontowany z tą częścią siebie, którą całe życie próbowałeś ukryć. Cień, kiedy zostaje rzucony na partnera, nie pojawia się jako potwór, pojawia się jako idealizacja, jako pragnienie zlania się w jedno, jako ta irracjonalna pewność, że tym razem będzie inaczej, ale nie będzie. To ten sam cykl, tylko w nowym przebraniu. Różnica między potrzebą a miłością jest taka, że potrzeba domaga się, miłość rozpoznaje, potrzeba błaga o uwagę. Miłość objawia się w ciszy. Potrzeba istnieje tylko dzięki drugiej osobie.
Miłość rodzi się ze spotkania, nie z ucieczki. I co to ma wspólnego z Jungiem? Wszystko, bo jedynym sposobem, by kochać naprawdę, jest zmierzenie się ze swoim własnym cieniem, zanim zagubisz się w odbiciu drugiego. Gdy zintegrujesz odrzucone części siebie, miłość nie musi już być znieczuleniem. Może w końcu stać się wyborem, ale dopóki to twój cień się zakochuje, będziesz szukać zbawienia w cudzych oczach i nazywać to miłością. A ból będzie się powtarzał, aż przestaniesz uciekać przed sobą. Emocjonalne powtórzenie. Nadchodzi moment, nieunikniony, w którym zaczynasz zauważać, że pewne historie się powtarzają. Obietnice mają inną barwę głosu. Oczy są inne. Ale fabuła zawsze ta sama. Poznajesz kogoś, zaangażujesz się, tworzysz oczekiwania. Czujesz ten dziwny dreszcz pomiędzy nadzieją a lękiem. Wydaje ci się, że tym razem to prawdziwe, ale z czasem znów wracają znajome sygnały. Nagłe zniknięcie, obojętność przebrana za chłód, zależność podszyta oddaniem. I wszystko kończy się, jak zawsze. To nie pech, to wzorzec. A wzorce, jak mówił Jung, to symboliczne powtórzenia nieświadomości, próbującej stać się świadomą. Twoja nieświadomość nie próbuje cię ukarać. Ona próbuje ci coś pokazać. Pokazać, gdzie boli, gdzie brakuje. Gdzie wciąż jest coś do zintegrowania. Te cykle są jak wewnętrzne labirynty. Każda nowa miłość wydaje się wyjściem, a tak naprawdę to tylko kolejna runda wokół tego samego pustego centrum. I dopóki nie zauważysz, że to ten sam scenariusz z nową obsadą, będziesz odgrywać tę samą rolę kogoś, kto chce być uratowany. Ale uratowany od czego? Może od strachu przed samotnością, od ciężaru patrzenia w lustro i dostrzegania, że nadal nie potrafisz się pokochać, od braku własnej tożsamości, gdy nie jesteś w związku. Większość ludzi szuka relacji nie po to, by dzielić to, kim są, ale by wypełnić to, czego im brak. Tylko że druga osoba nie może tego zrobić, a gdy próbuje, staje się wrogiem, bo każda próba uzupełnienia cię tylko podkreśla, jak bardzo czujesz się niepełny. Dlatego początek jest zawsze tak intensywny, pojawia się nadzieja, że tym razem się uda. I dlatego koniec boli tak bardzo, nie tracisz tej osoby, tracisz kolejną próbę odnalezienia siebie. Miłości, które zaczynają się euforycznie, prawie zawsze kończą się wyczerpaniem, bo euforia to nie spokój, to emocjonalna adrenalina napędzana wyobrażeniami, które nie przetrwają codzienności. I tu leży sedno. Nie masz pecha w miłości. Po prostu jesteś spójny ze swoją psychiką. Typ osoby, którą przyciągasz i przez którą jesteś przyciągany, dokładnie pokazuje, gdzie twoja dusza nadal jest uwięziona. Uwięziona w wersji ciebie, która wierzy, że na miłość trzeba zasłużyć.
krwawiąc. A dopóki ta wersja nie zostanie rozpoznana, to ona będzie trzymać ster, wybierać za ciebie, kochać za ciebie, cierpieć zamiast ciebie, aż ty zdecydujesz przerwać cykl. Synchronia uczuciowa. Są spotkania, których nie da się wytłumaczyć, można je tylko poczuć. Obecność tej osoby nie myli, nie niepokoi, nie przyspiesza serca w panice. Ona po prostu nie uspokaja. Carl Jung nazwał to synchronicznością. Znaczący zbieg okoliczności wydarzeń zewnętrznych z wewnętrznymi stanami świadomości. To nie magia, to zgodność. Gdy jesteś w harmonii ze sobą, świat zaczyna odpowiadać inaczej. I dotyczy to szczególnie spotkań. Właściwa miłość nie przychodzi jako odpowiedź na błaganie. Przychodzi jako odzwierciedlenie cichej zmiany. Po tylu powtórzeniach, tylu cierpieniach, tylu poszukiwaniach, coś w tobie zaczyna się zmieniać. Przestajesz biec, zaczynasz obserwować. I w tej przestrzeni, gdzie wcześniej był tylko rozpacz, pojawia się coś nowego. Pełnia. To właśnie wtedy zaczynają dziać się prawdziwe rzeczy. Nie dlatego, że krzyczałeś do wszechświata, czego chcesz, ale dlatego, że w końcu ucichłeś na tyle, by usłyszeć, czego naprawdę potrzebujesz. I w tym nowym stanie wydarza się coś rzadkiego. Nie zakochujesz się w pustce. Nie szukasz emocjonalnego substytutu. Rozpoznajesz obecność. Właściwa osoba nie ratuje cię przed tobą samym. Znajduje cię tam, gdzie już nie potrzebujesz być ratowany. Dlatego czasem prawdziwa miłość na początku nie wydaje się ekscytująca. Nie ma dramatu. Nie ma euforii. Jest spokój. Jest dopasowanie. Jakby ciała przypomniały sobie coś, czego umysł jeszcze nie potrafi nazwać. To jest ta brutalna różnica między miłością projekcyjną a miłością zsynchronizowaną. W tej pierwszej widzisz w drugiej osobie to, czego ci brakuje. W tej drugiej widzisz to, co już w tobie jest i dlatego ją rozpoznajesz. Ale synchronia dzieje się tylko wtedy, gdy świadomość na to pozwala. Jeśli nadal jesteś uwięziony w narracji niedostatku, zignorujesz znaki. Powiesz, że nie czujesz motyli, że brakuje chemii i wrócisz do starego cyklu, gdzie intensywność i chaos idą w parze. Synchronia uczuciowa wymaga dojrzałości emocjonalnej, nie odpowiada na krzyk potrzeby, odpowiada na szept prawdy. A ta prawda jest prosta. Miłość, która jest twoja, nie spieszy się, nie narzuca się, po prostu się pojawia, gdy już nie szukasz nikogo, tylko jesteś w pełni sobą.
Miłość cię nie dopełnia. Powiedziano ci, że znajdziesz swoją drugą połówkę, że miłość twojego życia przyjdzie, by wypełnić to, czego ci brakuje, że gdzieś tam, a jest ktoś, kto trzyma dokładny klucz do twojej pustki, ale to nie jest miłość. To zależność. A zależność na początku smakuje słodko, ale z czasem kosztuje okrutnie. Carl Jung nigdy nie mówił o miłości jako o zjednoczeniu dwóch połówek. Dla niego prawdziwe spotkania zdarzają się tylko pomiędzy ludźmi kompletnymi. Połówki nie kochają, one się pochłaniają i może to właśnie największy jad opowieści, które słyszeliśmy od dziecka. Przekonanie, że bycie niekompletnym jest naturalne, a to druga osoba ma to naprawić. Ale co się dzieje, gdy spotykają się dwie połówki? One się nie dopełniają, one się ranią, bo każda z nich oczekuje od drugiej tego, czego sama nie potrafi utrzymać. I wtedy pojawiają się gry, testy, milczenie pełne oczekiwań. Miłość oparta na braku zamienia się w pole walki. Kto kocha bardziej? Kto pierwszy ustąpi? Kto jest bardziej dostępny? I powoli to, co miało być spotkaniem, staje się emocjonalnym przetrwaniem. Ale istnieje miłość, która nie wymaga. Nie po to, by coś uzupełnić, lecz by się przelać. Ta miłość nie przychodzi, by cię uratować. Przychodzi, by cię odbić jak lustro. Nie mówi o jesteś wszystkim, czego mi brakowało, lecz dobrze spotkać kogoś, kto idzie przez życie w całości, nawet z bliznami podobnymi do moich. To miłość bez pośpiechu, bo nie rodzi się z głodu, tylko z obecności. Nie musi cię zalać, by udowodnić, że istnieje. Ona trwa nawet gdy cisza się przeciąga. Nawet w zwykłych dniach. Nawet gdy pojawia się lęk, bo on już nie straszy bardziej niż pragnienie, by zostać. Ta miłość cię nie dopełnia, bo już wcześniej rozpoznałeś swoją pełnię i właśnie dlatego działa, bo nie stawia ci warunków, nie próbuje cię kształtować, nie umniejsza cię. Odpowiednia obecność nie próbuje cię zająć, ona ci towarzyszy. I to jest różnica między relacją, która więzi, a tą, która odsłania. W końcu prawdziwa miłość jest prosta, ale prosta nie znaczy powierzchowna. To znaczy, że nie potrzebuje teatru, ani gier, ani desperacji. Potrzebuje tylko dwóch dusz, które przestały uciekać od siebie i dlatego mogły się wreszcie spotkać. Miłość, która odbija, to nie druga osoba cię ratuje. To spotkanie dwóch świadomości, które już nie muszą się ukrywać. Odpowiednia osoba nie jest magiczna. Nie leczy twoich ran słodkimi słowami, ani nie wymazuje traum, które dzieciństwo wyryło ci w ciele. Ona po prostu przychodzi i z jakiegoś dziwnego powodu nie musisz już się bronić. Możesz po prostu być. I to właśnie przeraża.
Po tylu relacjach, w których musiałeś udowadniać swoją wartość, wciskać się w ramy, błagać o okruchy obecności. Ktoś, kto po prostu zostaje bez oczekiwania spektaklu, wydaje się zbyt obcy, by mu zaufać. Ale w tym właśnie tkwi piękno prawdziwej miłości. Ona nie oczekuje przedstawienia. Ona rozpoznaje, bo zanim się pojawiła, ty już się rozpoznałeś. Przeszedłeś przez chaos, spojrzałeś własnemu cieniowi w oczy, pogodziłeś się z tymi częściami siebie, których kiedyś się wstydziłeś. Miłość, która przemienia, to nie ta, która cię dopełnia. To ta, która odbija twoją całość. Bez hałasu, bez dramatu, bez potrzeby ogłaszania się światu. I dlatego jest tak rzadka. Większość ludzi szuka intensywności. Niewielu potrafi unieść głębię. Pragną namiętności, która odurza, nie więzi, która obnaża. Ale jeśli dotarłeś aż tutaj, może już nie szukasz tego, co cię rozprasza. Może jesteś w końcu gotowy na to, co cię odsłania. Carl Jung mówił, że tylko konfrontując się z ciemnością w sobie, możemy naprawdę rozpoznać światło w drugim. I gdy to się dzieje, nie trzeba już krzyczeć o miłość. Wystarczy spojrzeć i zostać dostrzeżonym. Może jeszcze nie spotkałeś takiej miłości, ale pytanie już się zmieniło, czy stałeś się już kimś, kto by ją rozpoznał? Bo prawdziwa miłość nie przychodzi, gdy na nią czekasz. Przychodzi, gdy już jej nie potrzebujesz. I właśnie dlatego jest taka lekka, taka cicha, taka pewna. Jeśli coś w tobie poruszyło się na dźwięk tej dawnej pustki, której żadna relacja nie umiała wypełnić, może zacząłeś sobie przypominać. A czasem wszystko, czego miłość potrzebuje, to byś przestał zapominać, kim naprawdę jesteś. Jeśli ten film zostawił cię w ciszy, to może dlatego, że nie przyniósł odpowiedzi, tylko zapalił lustra, a jeśli tak, to więcej z nich czeka na ciebie w kolejnych filmach, we właściwych miejscach, w tobie.